Nadobny sobie kwiat Wenus obrała, kiedyby jego krasa dłużej trwała. Lecz co zakwitnie, jako słońce wznidzie, to zasie spadnie, ledwie wieczór przyjdzie. Rwij, panno, różą za nowego kwiata, a pomnij, że tak bieżą twoje lata.
Na lipę. Uczony gościu, jeśli sprawą mego cienia uchodzisz gorącego letnich dni promienia, jeśli ci lutnia na łonie i dzban w zimnej wodzie, tym wdzięczniejszy, że siedzisz i sam przy nim w chłodzie. Ani mię za to winem, ani pój oliwą. Bujne drzewa najlepiej dżdżem niebieskim żywą. Ale mię raczej daruj rymem pochwalonym, co by zazdrość uczynić mógł nie tylko płonym, ale i płodnym drzewom. A nie mów, co lipie do wirszów. Skaczą lasy, gdy Orfeus skrzypie.
Nagrobek mężowi od żony. Mężu mój miły, ty już leżysz w grobie. Ja trwam jeszcze na świecie po tobie. Ale co żywe, umrzeć bym wolała, bom tylko na płacz wieczny tu została.
Do przyjaciela. Nie frasuj sobie, przyjacielu, głowy, chociaż zawiedzion omylnymi słowy, poczekaj jeszcze, a przypatrz się pilnie, jeśli prawdziwie, czy mówię omylnie, że białogłowy na to się ćwiczyły, aby nas za nos prostaki wodziły. Ja nic nie twierdzę, ale mi ty powiesz, kiedy się też sam pewnej rzeczy dowiesz, a ja przestanę na twoim wyroku, jako mam trzymać o tej kości z boku.
Zazdrość. Ani przyjaciel, ani wielkość złota, ani uchowa złej przygody cnota. Przeklęta zazdrość dziwnie się frasuje, kiedy u kogo co nad ludzi czuje. Więc jeśli nie zje, tedy przed się szczeka, a ustawicznie na twoje złe czeka. To na nią fortel. Nic nie czuć do siebie, a wszystko mężnie wytrzymać w potrzebie, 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 potrzebie.
Na gospodarza. Posadziłeś mię wprawdzie nie najgorzej, ale by trzeba mięsa dawać sporzej. Przed tobą widzę półmisków niemało, a mnie się ledwie polewki dostało. Diabłu się godzi takowa biesiada. Gościem czy świadkiem ja twego obiada?